Daniel Levy opuścił stanowisko prezesa Tottenhamu po 24 latach. Jak należy oceniać tę niesamowicie długą kadencję? Czy faktycznie Levy był dla klubu tak zły, jak oceniali to przez ostatnie lata kibice chcący wynieść go na widłach? Przez ostatnie lata fani Spurs na każdym kroku powtarzali Levy out. I w końcu do tego doszło. Teraz jest już historią, ale przyjrzyjmy się temu, co Anglik o izraelskim pochodzeniu zrobił dla Spurs. Na początku XXI wieku Tottenham był postrzegany jako wielki klub, jeśli chodzi o historię angielskiej piłki, co do tego nie ma wątpliwości.
And the whistle has gone. Tottenham Hotspur have won the European Nations Cup.
Spurs jest pierwszą brytyjską drużyną, która sięgnęła po europejski puchar w postaci Pucharu Zdobywców Pucharów. W latach 60. dokonali tego przed Celticiem czy Manchesterem United. W latach 70. i 80. sięgali też po dzisiejszą Ligę Europy, a na początku lat 90. FA Cup w Spurs zdobywali tacy piłkarze jak młodziutki Paul Gascoigne czy legendarny Gary Lineker. Natomiast to było postrzeganie na podstawie historii, a ta potrafi szybko się zmieniać. Kiedy Levy obejmował stery Kogutów, byli bardziej jak Everton dzisiaj, klub z dużą historią, trofeami na swoim koncie, ale nie bijącym się absolutnie o puchary europejskie. Statystyka mówiąca o tym, że Spurs za jego kadencję zdobyli jedynie dwa puchary, jest kompromitująca, trzeba to sobie przyznać. Ale gdy spojrzymy na szerszy kontekst, Daniel Levy stworzył z Tottenhamu klub postrzegany jako członka wielkiej angielskiej Big Six i to jest niepodważalne. Za jego kadencji klub regularnie włączał się do walki o Mistrzostwo Anglii lub grał w Lidze Mistrzów. Miał gwiazdy światowego formatu na różnych etapach rozwoju, jak Luka Modrić, Gareth Bale, Harry Kane czy Heung-min Son. Na klub piłkarski okiem biznesmena nie można patrzeć tylko i wyłącznie przez pryzmat wyników sportowych. Levy wybudował najnowocześniejszy stadion w Wielkiej Brytanii i najnowocześniejszy w Europie przed odnowieniem Santiago Bernabeu w zeszłym roku. To otwiera ogromne furtki biznesowe. Odbywają się tam wielkie koncerty w Anglii, mecze NFL, gale boksu, a za 3 lata będzie tam Euro. Myślę jednak, że cała ta sytuacja kończy się dobrze. Levy nie jest na pewno najlepszą osobą, jeśli chodzi o kwestie wyborów sportowych, ale jest za to świetnym biznesmenem. Zostawia więc nowemu prezesowi wszystkie karty, aby Spurs mogło walczyć o najwyższe cele. Uczynił z Tottenhamu klub stabilny finansowo, z wielką marką, a odchodzi jak człowiek wypchnięty, traktowany wręcz jak Glazerowie w Manchesterze United. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca, obserwujcie ten profil, bo to motywuje mnie najbardziej.